Dzień dobry, witam moich wszystkich zacnych słuchaczy. Pan powiedział, że warto omówić reinkarnację. No to jak większość z nas wie, że to Hindusi wierzą w takie historie, że my się tutaj sobie żyjemy powielokroć i za każdym kolejnym razem wcielamy się w inne stworzenie. Jeśli jesteśmy dobrzy w tym życiu, to stwarzamy się w lepszym układzie człowieka, jak jesteśmy gorsi, to w żabkę albo w robaczka. Takie są wierzenia Hindusów. No nieprawidłowe. Reinkarnacji nie ma. Reinkarnacji na pewno nie ma. Skąd ja to wiem? Ponieważ moją wiarę katolicką oparłem na stygmatykach. Na ludziach, którzy rozmawiali z Bogiem twarzą w twarz. Takim prawdziwym Bogiem. Taki prawdziwy Bóg to Jezus Chrystus. I Jezus Chrystus mówi, że reinkarnacji nie ma. W Piśmie Świętym jest powiedziane, że człowiekowi jest wyznaczona jeden, jeden raz życie, a potem sąd. No i życie wieczne. Nie powtarzamy się tu na tej ziemi. Wielu ludzi uważa, że to jest z tą reinkarnacją, że to, że to prawda. To nie. To jest kwestia w to, kto w co wierzy. Ja uznałem, że warto niesamowicie zaufać tym, którzy rozmawiają z Bogiem twarzą twarz i których Bóg potwierdza niesamowitymi cudami. To są stygmatycy. Było ich ponad czterystu, wyjątkowo zacni ludzie. I oni wszyscy mówią o tym, że reinkarnacji nie ma. No jaki byłby sens, proszę sobie wyobrazić, że na przykład my jesteśmy złym człowiekiem i potem przeistaczamy się w robaczka. I w tej pozycji robaczka to my niby co mielibyśmy zrobić? Coś poprawić w życiu robaczka, żeby potem przełożyć się w kaczkę, a potem jak dobra kaczka, to w dobrego człowieka. No, nonsens totalny. No ale no każdy z nas ma wolną wolę i sposób myślenia i każdy tam kombinuje na różne sposoby, każdy. Jedni tu, inni tam. W każdym razie ja oparłem moją wiarę najpierw na stygmatykach i objawieniach, a potem dopiero jak ci stygmatycy objawienia powiedzieli, że to, co w Piśmie Świętym pisze, to prawda, to ja dopiero wtedy To ja dopiero wtedy uznałem, że Pismo Święte to prawda. Kiedy apostołowie spotkali się z Panem Jezusem, to pytali się, czy byli giganci. Bo w Piśmie Świętym pisze, że synowie nieba łączyli się z córkami ziemskimi, powstawali giganci. Pan Jezus powiedział, że tak, to prawda. Giganci byli. Powodem potopu było to, że ci giganci Bogu się nie podobali i postanowił zniszczyć absolutnie wszystko. Całą populację ziemską z wyjątkiem Noego i jego rodziny. Niesamowita historia z tym Noem. Proszę sobie wyobrazić. Gość buduje wielki statek. No wielki. Dokładnie zostało mu powiedziane, ile tam ma metrów to mieć. Wysokości, szerokości, jak to było w miarę daleko od wody. Tam nie było w pobliżu, on nie robił tego na brzegu morza. No to wszyscy ludzie dookoła się <laughs> wyśmiewali z gościa. Temu to dopiero palma odbiła. Ten to odleciał, odkleił się i tak dalej. Cały wysiłek jego, jego rodziny był skierowany do zrobienia dużego statku. Nie, niezbyt blisko wody. No wiadomo, że przesunąć się tego statku nie da, jak już go zbuduje. No i się cały czas z niego śmiali. No i przestali się śmiać w momencie, kiedy deszcz zaczął padać i tragedia się zaczęła, a on się uratował. Także powiem szczerze, to co ludzie o nas mówią, to jest zupełnie bez znaczenia. No niech se mówią, co chcą. A co to za różnica? My się rozliczamy tylko przed Panem Bogiem. To jest nasz sędzia. Główny, sprawiedliwy, którego sąd jest absolutnie prawdziwy. I nad tym sądem warto się zastanowić. Zdecydowanie warto się zastanowić, czy, czy u nas w naszym życiu wszystko jest w porządku. Czy my przez przypadek nie wierzymy w reinkarnację, że będziemy w przyszłym życiu robaczkiem. Dobry Boże, oświeć nas wszystkich, dopomóż nam w naszych rozumowaniach, w naszym życiu, byśmy nie błądzili, żebyśmy znaleźli swoją drogę w dojściu do Ciebie. A Duch Święty pracuje nad wszystkimi nami. Bóg nas wszystkich kocha. No i miejmy nadzieję, że nie pobłądzimy. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.